Dla elfich władców pod niebem jasnym 3 są pierścienie, dla krasnoludzkich podziemnych królów pierścieni 7, 9 dla ludzi tych ostatecznym śmierć przeznaczeniem. Dla władcy mroku na czarnym tronie jest pierścień, jeden w krainie Mordor, gdzie wiecznej nocy zalęgły cienie. Pierścień jedyny, by władać wszystkimi czarem i opętać, pierścień jedyny, by wszystkie zgromadzić i w ciemności spętać. W krainie Mordor, gdzie wiecznej nocy zalęgły cienie. Witam Was, kochani, w drugim vlogowym książku. Tym razem w poprzednim vlogu była zła książka, która nie powinna wyjść. A teraz mówimy o mistrzu, czyli o Tolkienie. Dokładnie tak, Tolkien, Władca Pierścieni. Tą książkę czytałem 2 miesiące, bite 2 miesiące czytania. Jeśli w ogóle zaczynacie z fantastyką, ogólnie z fantastyką czytacie, zaczynacie czytać fantastykę, nie radzę wam Tolkiena. Ja zrobiłem ten błąd, chociaż nie żałuję, że zrobiłem ten błąd. I tak dalej. Ten rozległy świat. W ogóle Tolkien pisał specyficznym językiem. Operował nim na różne sposoby. Może troszkę o książce teraz. Jest sobie hobbit Bilbo, który daje w spadku właśnie pierścień władzy Frodowi. I Frodo musi wyruszać w podróż pełną przygód i tak dalej. Zanim wyruszy, to chyba 2 czy 3 tygodnie się szykuje właśnie na podróż. I w książce jest pokazane, że Bilbo sprzedaje dom Chyba w Bagginson Sackville w Shire i kupuje gdzie indziej dom. Merry, Pippin i reszta trochę się dziwią właśnie, czemu sprzedał i tak dalej. I w pewnym kluczowym momencie właśnie wszyscy dowiadują się, że to wszystko chodzi o pierścień, żeby go ukryć i tak dalej. Mam wydanie w sumie z 2015 roku za 19 zł, magiczna cena 19 zł za 500 chyba, ponad 500 stron. Dobrze, tutaj mamy tak, o, może gdzieś tu było, nie mogę znaleźć. Teraz troszkę czego nie było w filmie, a więc Frodo, jak podróżował do pod rozbrykany kucyk do Bree, spotkał elfy. W filmie oczywiście pokazane są w pierwszej części elfy, ale oni wychodzą ze Śródziemia, a tu Frodo mówi po elficku. Przyłączył się do swych towarzyszy Frodo, kłaniając się nisko. Elen, Sila, Numen, Omnenti, Elvo. Dodał w języku godnych elfów, to oznaczało gwiazda przyświeca godzina naszego spotkania. Czyli w filmie nie mamy, jak Frodo mówi po elficku, a tutaj mamy. I jak już są pod rozbrykanym kucykiem, pytają się karczmarza, czy jest Gandalf. Oczywiście Gandalfa nie ma, więc postanawiają kupić pokój. I przygląda się Boże, obieży świat. Jak mówię to obieży świat, ja mówię o Aragornie. No. I po pewnym czasie właśnie Frodo upada i używa pierścienia. Wtedy Nazgule się cofają i idą do Bree. Więc Aragorn, czyli obieży świat, postanawia uciec z Frodem i paczką. I tak idą sobie przez i tak dalej, idą sobie przez ten. I w filmie nie było domu Toma Bombadila. Nie było go. Dlatego macie tutaj domu Toma Bombadila. Nie było ich, gdzie spotykają elfa i tak dalej, która się nazywa Złota Jagódka, bo Tom ją tak nazwał. Dalej mamy Czyli Łazika poznaje, czyli Aragorna. To tak z prostowaniem. I czego nie było w filmie, czyli list od Gandalfa, image Frodo Baggins, Bag End, Hobbitów, Shire. List od Gandalfa do mnie, wykrzyknął Frodo i zerwał się na równą nogę, więc jednak. Czyli tego w filmie nie było. Dalej. I w filmie, jak jesteśmy już w Rivendell, Frodo spotyka Gloina, czyli już mi piszą, czyli ojca Gimliego. Gloin, po prawej ręce Frodo rozsiadł się dostojny, strojnie odziany krasnolud, broda długa i rozpływająca się na dwa strumienie. Prawdziwa to radość, Frodo na chwilę przestał jeść, przyglądając się krasnolud. Prawdziwa to radość cię poznać, powiedział krasnolud, zwróciwszy się w jego stronę, a potem powstał i skłonił się.
No.
Gloin, do usług.
Czego?
Czyli tutaj poznajemy Gloina, który był w Hobbicie, gdzie wcześniej poznał właśnie Bilbo.
No cześć. Czego? A to mi się sam postawi.
I tutaj też jest właśnie, że Frodo też spotyka Bilba w takiej wielkiej hali.
Czego? Nie, jem.
W filmie tego nie mamy.
No jem. Jem.
Właśnie, w sali kominkowej Frodo spotyka Bilba.
Jem.
A tutaj
Kurwa jem. No jem.
przepraszam Was bardzo serdecznie, ale
No jem. Kurwa mam klucz. Mam klucz.
i są różne rysunki, jak mówiłem.
No jem. Teraz co chciałeś?
Podszedł i teraz czary Gandalfa. Podszedł znowu do ściany i lekko brwią ruszył do srebrnej gwiazdy poniżej znaku kowadła. Annon, Enheld, Endrohi, Amen. Venas not Hirm, Lastobet, Lamen. Czyli tutaj są już w Morii. I tutaj Frodo mówi, jak jest po elficku przyjaciel. Więc Gandalf podniósł różdżkę, stanął przed skalnym wejściem i powiedział Mellon. I tak dalej. I mamy różne właśnie rysunki, jak wam wspomniałem. I co mnie urzekło w tej edycji, no, w tym wydaniu ogólnie w 2015, to są mapki, tak? Mapki, gdzie podróżowali i tak dalej. Także wiem tylko to, że jest właśnie w gimnazjum czy w liceum właśnie lektura pierwsza część Władcy Pierścieni. Także Wam polecam, ale nie na sam początek. Świetna lektura, ja się przy tym bawiłem bardzo, bardzo świetnie. Mamy wszystko i mamy... Jak ktoś zacznie czytać Braterstwo Pierścienia, czyli pierwszą część Władcy Pierścieni, Po obejrzeniu filmu, no to powie, że coś jest tu nie tak. Nie tak, ale ja zrobiłem ten błąd, że najpierw obejrzałem film. Ale mówię, Tolkiena w biblioteczce trzeba mieć, bo to klasyka, jakby nie patrzeć, to jest mistrz. Od tego się wywodzi George R. R. Martin i reszta pisarzy. Także do następnej recenzji książki. Tym razem zajmiemy się z Polski, czyli Andrzejem Sapkowskim, Wiedźminem Sezon Burz, aby przeczytam i Wam tą książkę zrecenzuję. Także trzymajcie się do następnej recenzji, mojej recenzji książki. Trzymajcie się, hejos!